Pierwsze, nanosomy proretinolu A wnikają do samego serca zmarszczek, aby je widocznie zredukować. Działanie drugie, Dermolastyl. Innowacja L'Oreal. Spektakularnie zwiększa jędrność.
Mniej zmarszczek, więcej jędrności już po czterech godzinach. Cel osiągnięty.
Nowy Revitalift L'Oreal Paris.
I kto mówi o liftingu?
Już za chwilę Al Pacino, Keanu Reeves, Charlize Theron i film Adwokat Diabła.
Jarosz, Kin, Niepokorni. Interesują się sprawami popkultury i na żywo zadają niewygodne pytania. Tego nie da się wyciąć. To jest nakręcona noc. Jutro w nocy.
No cześć stary, co tam słychać? O, o. Stary, wziąłeś moje piwo.
Mm. Jak, jakie piwo?
Poznaję, to nie ten smak.
Jaki smak?
Głęboki, mocny, wyjątkowy. Nie można się pomylić. Moje było lepsze, co?
Dobra, stary, stawiam następną kolejkę.
Strong. Siła w smaku.
Cześć, mamo.
Widziałam cię w telewizji. Świetny kolor.
<laughs> Intensywny, prawda?
Zniszczysz włosy.
Mamo, używam nowej farby Garnier Color Naturals z olejkiem z oliwek. Włosy lśnią, siwych nie ma, są miękkie, o niebo lepsze niż po tej twojej farbie.
Znowu skomplikowana i droga farba.
Łatwo się nakłada i jest niedroga, tak jak twoja. Garnier Color Naturals. Przekonaj się sama.
Garnier.
Najlepiej czuję się w moim świecie, świecie idei. Porywa mnie rytm. Uwielbiam rywalizację i chcę wygrywać. Zawsze lubię być na bieżąco. W świecie idei mam wszystko, co mnie interesuje.
Świat Idei, komórkowy portal nowej generacji. Nie znudzisz się.
Klaudia, twój poradnik w tym numerze Miłość i seks. Erotyczna mapa ciała, miłosne pozycje, afrodyzjaki. Naucz się czerpać radość z seksu. Klaudia, twój poradnik tylko za złotówkę.
Poznaj słoneczne brązy Garnier Color Naturals. Ja już mam nowy kolor.
Garnier.
W końcu trzeba się ubrać. Bierz swojego Simplusa i pędź do Croptown. Z Simplusem masz trzydzieści procent zniżki na najnowszą kolekcję Cropa. Tylko Team tak ma. Simplus Team, twoja paczka.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
Jak zawsze?
Jak zawsze R M F F M.
Opony Goodyear Ultra Grip sześć. Bezpieczne prowadzenie.
Tysiąc osób dziennie przyjmuje od nas gratulacje, otrzymując ubezpieczony dobry kredyt. Gotówka bez poręczycieli w czterdzieści osiem godzin. Przyjdź do placówki ze znakiem Dobry Kredyt lub telefonicznie umów się na spotkanie. Dobry Kredyt. Po prostu dobry.
U nas nie musisz korzystać z gotowych rozwiązań. Tworzymy je razem z Tobą.
Halo?
Netia. Lepsza perspektywa w telekomunikacji.
Halo?
Hello?
Halo?
Oh, baby. Yeah, baby. Oh, baby. Oh, baby. Yeah, baby. Oh, baby. Oh, baby. Yeah, baby. Whoa, baby. Oh, baby. Oh, baby. Yeah, baby. Whoa, baby. Oh, baby. Oh, baby. Yeah, baby. Whoa, baby. Give it to me, baby.
Hi, baby.
Biały